Kiedy czytamy Ewangelię, wsłuchujemy się w słowa Jezusa, to bardzo często możemy zobaczyć, że jest tam bardzo wielu ludzi, którzy cierpią. Świat cierpi, bo jest grzech w świecie. I Mateusz, który dzisiaj relacjonuje nam tę Ewangelię, stosuje kilka razy taki zwrot, że Jezus leczył wszystkie choroby, wszystkie słabości, Jezus leczył wszystkich i tak dalej, i tak dalej. Trwając na tej drodze może być coraz trudniej, bo wchodzimy w głąb naszej duszy, o czym mówiliśmy wczoraj, ale warto mieć zawsze Jezusa przed sobą, to znaczy to, co mówi Bóg w Kościele, że jeśli wszyscy, to wszyscy, czyli ty i ja również. 9. strofa pieśni duchowej. Dlaczego więc zraniłeś to serce i nie przywracasz mu zdrowia? A skoro już je skradłeś, dlaczego porzucone zostawiasz niby pogardzoną zdobycz? Zobaczmy, że coraz częściej będzie święty Jan mówił, pisał o takim doświadczeniu, które jest trudne. O ranie, o śmierci, o umieraniu wcześniej, o niedosycie, o nieobecności, o braku. Bóg, którego próbujemy odkrywać, i to Jan cały czas będzie pokazywał, będzie zawsze tajemnicą. Zawsze. Więc nie od razu my pewnie zrozumiemy, a może nigdy i dopiero w niebie, tak naprawdę czemu Bóg tak zadziałał w naszym życiu, albo inaczej. Wobec różnych sytuacji, które nas spotykają, wobec sytuacji, o których mówiliśmy też wczoraj, ta strofa jest takim wyrzutem, wyrzutem wobec życia, własnego życia. Po co żyć, skoro to nie życie? Po co żyć, skoro tak się czuję? Po co żyć, skoro cierpię? I tak dalej, i tak dalej. Każdy może po tym, po co żyć, dołożyć swoje. Ten wyrzut przechodzi potem w takie oskarżenie, mówi święty Jan. I pewnie to każdy z nas przeżył nieraz i jeszcze przeżyje, że jeśli to mnie spotyka, a autorem mojego życia jest Bóg, no to naturalną konsekwencją winy jest On.
I dlatego dusza, tak pisze święty Jan od Krzyża w tej strofie, znaczy czyni wyrzut Bogu, oskarża go wręcz. Mówi: zraniłeś, nie uzdrowiłeś, ukradłeś, złupiłeś, porzuciłeś. Zobaczcie, jakie mocne słowa, jeśli chodzi o ich nacechowanie. Winny jest Bóg. Tak dusza woła. Bez względu na to, czy to jest prawda, czy nieprawda. Dlaczego? Bo doświadcza, że zostało coś zabrane. I tylko ten, który może to zabrać, jest tego sprawcą. Pamiętamy, że w szóstej strofie oblubienica zadawała pytanie, kto przywróci mi życie? Kto przywróci mi zdrowie? Jest w takim etapie i takim momencie człowiek, dusza, kiedy wie, że ani świat tego nie zrobi, ani ludzkie relacje, ani nasze własne doświadczenie Pana Boga. Dlatego musi wylać swoje żale i mówi o swoich udrękach. Dusza chce albo żeby ta rana się skończyła, albo żeby to cierpienie już ustało i był jego kres, czyli to, co mówiliśmy, chce śmiertelnego ciosu, albo chce uzdrowienia, czyli spotkania, czyli ujrzenia. Czyli jest takie doświadczenie, że albo, albo. Albo uzdrów, albo dobij. Albo ulecz, albo zabij. Zobaczmy, że jednocześnie oblubienica powoli zaczyna rozumieć, skąd się bierze cały ten jej dramat, ten niedosyt, ten brak, ten ból i to cierpienie. I dochodzi do wniosku, że wszystko dotyczy tak naprawdę serca, jej serca. Bo to tam jest źródło dramatu. Zobaczmy, że serce to nie tyle doświadczenie zranienia, bo ono jest jeszcze jakoś do przepracowania. Tak to przeżywa, ale najgorsze dla nas wtedy jest to, że coś zostało nam wyrwane, jakby skradzione, że coś miałeś, w czymś żyłeś, coś cię dotykało i nagle tego nie ma. Takie doświadczenie pustki, którą wiesz, że można zapełnić, ale nie masz jakby ani możliwości, ani sił i nie jest to w twojej ani mojej mocy, żeby to zmienić. Ktoś skradł, ktoś porwał serce i dusza czuje, że nie ma na to żadnego wpływu. Czyli serce oblubienicy zostaje zranione, ale by kochać, ono musi być zranione, powie święty Jan. Albo nawet skradzione i wyrwane. Bo kiedy jest porwane, jest szczęśliwe, jest w nim pasja życia. I oczywiście Serce jest sercem tylko wtedy, kiedy jest dla drugiego. I Bóg tego nas chce nauczyć, że ta miłość własna, która jest w nas, jest tak zakorzeniona, że trzeba przejść przez ten ból, żeby zobaczyć, że tak naprawdę żyję, to mówiliśmy w wcześniejszych strofach, kiedy żyję dla innych, kiedy się spalam. Jeśli serce jest tylko dla siebie i tylko myśli o sobie, nawet jeśli czyni coś dla drugiego, to nie żyje. To naprawdę nie żyje. Ile trzeba wysiłku Boga i współpracy z Nim, żeby dojść do takiego momentu, do takiego oczyszczenia intencji, motywacji. Sam wiesz i ja też. Więc dusza wyrzuca Bogu, ukradłeś, to zabierz do siebie, albo mi je oddaj i nie porzucaj. Dlaczego tak jest? Bo jeszcze nie widzi tego, co Bóg już widzi. Bo jeszcze to nie jest ten moment. Bo jeszcze jest moment buntu, bo jeszcze jest moment oskarżenia. Zobaczmy, że złodziej porzuca tylko słabą zdobycz. Wywłaszczyłeś je, to przywłaszcz sobie. Skradłeś i pozbawiłeś panowania nad nim, to weź w posiadanie nie tylko serce, ale jego właściciela, mnie. Do tego Bóg dąży. Znaczy, żebyśmy się zgodzili na to, że proces i ta droga jego ukrywania się, doświadczania, odchodzenia jest nam bardzo potrzebny. Żeby zgodzić się na to, że Bóg wie lepiej, że ja jestem w Jego rękach i chcę być w Jego rękach. Dlatego zobaczymy, Bóg najpierw bierze serce, a potem powoli chce przejmować w takiej wolności całego człowieka. Najpierw wolę, a potem resztę władzy. Dlatego samo zranienie, samo skradzione serce tak bardzo jeszcze nie boli, ale to niedokończone dzieło, to boli duszę. I teraz dusza, nie rozumiejąc, albo się zbuntuje, albo wejdzie w ten proces. I Bóg nie może inaczej. I w tej sytuacji, w której dusza się znajduje, to bardzo często myśli, że problem jest po stronie Boga. A tak naprawdę On nas leczy. Jeśli mieliśmy jakieś doświadczenie takiej rekonwalescencji po jakiejś ciężkiej operacji albo widzieliśmy kogoś bliskiego, to wiemy, że ten czas, zwłaszcza zaraz po tym doświadczeniu operacji, jest bardzo trudny. Wiele rzeczy nie można, wiele rzeczy boli, czasem boli całe ciało. No i nie da się bez tego okresu wyzdrowieć.
Tak myślę, że to może być może nie do końca właściwe i adekwatne, ale jakoś bliskie porównanie, kiedy mówimy o tym stanie. Dlatego dusza postrzega śmierć jako rozwiązanie. A Bóg mówi, to nie jest rozwiązanie. Jest inne wyjście. Nie trzeba umierać. Trzeba oddawać powoli serce. Powoli serce, każdą sferę naszego życia. Zobaczmy, jak to się wpisuje w tę prawdę, że Bóg jest, Jezus jest albo Panem i jest wszystkim, albo nie ma Go. Nie da się mieć serca podzielonego. I dlatego tak cierpimy. Kto miłuje, ten nie włada własnym sercem, lecz jego serce bije dla kogoś drugiego, powie święty Jan. Czyli trzeba odkryć swoje piękno, miłość i pozwolić Bogu, żeby zawładnął nami w sposób pełny, całkowity, doskonały. I nie ma innej drogi. I tak naprawdę wszystko należy do Boga, tylko nie twoje serce. Znaczy z natury. Twoje serce jest jakby dane ci w wolności, czyli całe ty i całe ja. I Bogu chodzi o to, żeby w wolności Mu się oddać. W wolności Mu się poddać. I święty Jan pokazuje, że wolność jest tutaj miłością. Więc to serce zacznie dopiero kochać miłością Bożą, a nie swoją, kiedy będzie Boże. Nie da się inaczej. Czyli co nam mówi w tej strofie święty Jan? Po pierwsze, że wobec tych wszystkich trudnych doświadczeń, niedosytu, braku, niemocy, naszej pustki, możemy mieć i pojawiać się w nas jakieś trudne emocje, uczucia, trudne myśli, trudne pytania, nawet te najtrudniejsze. A co za tym idzie, trudne też odpowiedzi. Po co żyć, skoro to nie jest życie i nic z tego życia nie mam? Po drugie, to zranienie i to poczucie porzucenia, ograbienia są drogą do głębokiego życia duchowego. Nie da się inaczej. Tak to byśmy byli cały czas w świecie i na powierzchni. A jak jesteśmy w świecie i na powierzchni, to jest jeszcze gorzej. I sami to przeżywamy. Po trzecie, nasze serce mówi zawsze o tym, kim jesteśmy i do kogo należymy. Gdzie serce twoje, powie Jezus, tam skarb twój.
I może dlatego bardzo często doświadczamy tego, czego doświadczamy. No bo skarb jest gdzieś indziej. Po czwarte, skradzione przez Boga serce musi mu być poddane, bo jest twoją własnością, ale jest stworzone przez Niego i tylko w Nim znajdzie pełnię. I po piąte, ten proces oddawania serca Bogu dokonuje się przez całe życie. I teraz pokrótce 10. strofa. Mamy jeszcze czas, nie? Dobrze nam idzie. Żyjecie? Dobra. 10. strofa. Święty Jan pisze tak. Ugaś moje zmartwienia, bo żaden inny zbawić ich nie zdoła. I stań mi przed oczami, wszak jesteś ich światłością. Dla Ciebie tylko pragnę je zachować. Po całej serii tych narzekań, tego trudu, tego doświadczenia, o którym przed chwilą mówiłem i słuchaliśmy go, oblubienica teraz próbuje wrócić na taki ton pokornej, błagalnej prośby. To jest trochę tak, jak powalczymy, pozmagamy się, nie? Jesteśmy już naprawdę umęczeni wszystkim, nie? I dalej byśmy krzyczeli i obrażali Pana Boga. To tak siadasz i mówisz, no nic z tego nie ma. <laughs> Może zrobię inaczej. Może spróbuję innej opcji. Nie? Znaczy poddam się rzeczywiście. Nie? Przecież Bóg mnie zna. Już Go doświadczyłem. Nie? To narzekanie, ten bunt nic nie przynosi. Nie? I tylko cię męczy. I jeszcze bardziej cię rozstraja. Więc ta błagalna prośba i ta pokora, nie? To jest dobry kierunek. I mimo takiego ukrytego uskarżania się i takiego rozdrażnienia, dusza chce troszeczkę czułości, otwartości na Boże działanie, bo to męczy. Zobaczmy, co Jan pisze w tej strofie, że choroba miłości, czyli rozkochanie w Stwórcy, zupełnie pozbawiło oblubienicę radości i że to wszystko może wrócić. Będzie wtedy jeszcze taki moment, że może wszystko drażnić. Ludzie mogą drażnić. Doświadczenia i świadectwa ludzi, których słuchamy, będą nas drażnić. Będziemy widzieć w tym jakieś zagrożenie, albo będziemy sobie to racjonalizować, że to jest wszystko fikcja, że przecież ja już byłem w takim momencie i co? I tak dalej, i tak dalej. To, co takie Boże, pokorne, w pierwszym wymiarze będzie nas jakoś kłuć nawet.
Znowu, no bo czemu on ma, ja nie mam. Ten proces będzie się powtarzał. Czemu święty Jan nam to pokazuje? Żebyśmy byli tego po pierwsze świadomi. I warunkiem wyjścia z tej choroby, z tej sytuacji zawsze będzie ujrzenie czy oglądanie Boga. Bo gdy choruje się z miłości, to nie można znaleźć innego lekarstwa. I chcę to jeszcze raz, żeby to wybrzmiało, że my chorujemy i przeżywamy ten stan czy te stany z miłości, z jej braku albo z jej doświadczenia i potem jej braku. Więc jedynym lekarstwem jest nadzwyczajna, niezwykła miłość Pana Boga. I co dalej robi Bóg? Po sercu, które jest zranione, tak jak słyszeliśmy to w poprzedniej strofie, teraz przechodzi jakby pora na oczy. To jeszcze nie koniec <laughs> tych cierpień. Czyli Bóg chce zabrać nasze oczy. Skradł serce, ale chce też nasz wzrok, nasze spojrzenie. Oczy, zobaczmy, zakładają spotkanie, wpatrywanie, skupienie, wyłączność, bliskość. Zobacz, jak patrzysz na małe dziecko, z jaką czułością, nie? Kiedy kogoś kochasz, nie? Wzrok się jakoś zmienia. Nie? Kiedy czujesz się kochany, to ktoś, mówiliśmy o tym we wcześniejszych strofach, patrzy na ciebie. I to spojrzenie wystarcza. I to spojrzenie zaspokaja. Mówimy o takim nawet patrzeniu bez słów, że wszystko jest jasne. I bardzo często, tak pokazuje to też święty Jan, takie spojrzenie, czyli nasz wzrok i wzajemność spojrzenia, to jest pewna wymiana, wymiana dóbr, wymiana dusz. Nie? To jest jakaś niezwykła wewnętrzna komunikacja. Jest to forma uzdrowienia obecnością bez wyjaśnienia, że to wystarcza. Wystarczy jedno spojrzenie Boga, które my zobaczymy, na nim się skupimy i naprawdę życie może się przemienić. Jedno spojrzenie. Tak było, kiedy Jezus patrzył na z krzyża, nie? Tak było, kiedy Jezus patrzył na cudzołożnicę. Tam nie było słów, tam było spojrzenie. I ono zmieniło wszystko. Dlatego Bóg chce nasz wzrok. Chce, abyśmy Mu go powierzyli. I dusza chce oglądać Boga, chce spoglądać na Niego, ale po swojemu.
I kiedy odda ten wzrok, to będzie dopiero moment, w którym będzie mogło dojść do tego spotkania. Zobacz, że kiedy masz ten moment doświadczenia miłości Boga, to tam jest spojrzenie, takie czy inne. Czasem to się dokonywało może w spowiedzi, kiedy usłyszałeś i też zobaczyłeś, dosłownie zobaczyłeś, jak Bóg na ciebie patrzy, a powinien patrzeć inaczej, albo myślałeś, że będzie patrzył inaczej. Zobacz, jak jesteś rodzicem na przykład i dziecko coś tam popsuje, nie wiem, i ono w pierwszym kontakcie, kiedy się przyznaje, nie spotka się z wrogością, z gniewem, nie z wyrzutami, ale z jakimś doświadczeniem czułości i potem powiesz mu o konsekwencjach, albo jeśli sam takie coś przeżyłeś, to zobacz, co się wydarza. O to będzie chodzić Bogu. Więc co nam <clears throat> święty Jan pokazuje w tej strofie? Że trud modlitwy trzeba przekuwać na taką prostotę spotkania, wpatrywania się, podporządkowywania się. Święta Teresa mówiła, patrz na tego, który patrzy na ciebie. Patrz na tego, który patrzy na ciebie, nie na siebie. Mówiliśmy już o tym wcześniej. Jak kontemplujesz swoje braki, jak mi źle, no to ci będzie źle. To jest jedyna droga jakby wyjścia. Patrząc, odpoczywaj w przestrzeni Jego wzroku. Po drugie, bez światła oczy tracą sens istnienia. A zatem samo szukanie Boga związane jest z poszukiwaniem Jego spojrzenia. Jak Ty, Boże, na mnie patrzysz? Jak Ty widzisz moje życie? Jak Ty widzisz moją obecną sytuację? Po trzecie, świadomość, że tylko On jest w stanie rozwiązać nasze zmartwienie, nasze zagmatwanie, dać nam wzrost. Tylko On. Po czwarte, w naszej przyjaźni z Bogiem oczy mają być powierzone Bogu. Zobaczmy, ile grzechów zaczyna się od spojrzenia. I to pierwsze jest zawsze pokusą. Ale jak ja spojrzę drugi raz, trzeci, to już mnie nie ma. I po kolejne, obecność przez światło to cały czas obecność przez nieobecność. Co to znaczy? Że mamy nie zapominać o tym, żeby Bóg był Bogiem w nas. Żebyśmy pozwolili Mu działać tak, jak chce, na ukrywanie się i odkrywanie się.